Cześć, Tarotka z tej strony, witam wszystkich na moim kanale, witam wszystkich, a zwłaszcza ślicznie witam zodiakalne lwy, ponieważ jest to horoskop dla Was na październik 2020. No i co? I zobaczymy, cóż tam dla lwów. Cóż tam dla lwów na ten październik. Lwy, zodiakalne lwy na październik. Co tam dla lewków? Wow, okej. Wow, słuchajcie, to jest tak jakby ci, co mają własny biznes, to jest coś takiego jakby biznes, żeby biznes się zaczął kręcić, to trzeba poszukać jakichś nowych lądów, coś nowego trzeba znaleźć, być może zdalnie coś, doszkolić się, dokształcić się. Tak może być, ale to jest pierwsza wersja, natomiast też druga wersja, co przychodzi mi do głowy, to proszę uważać, zwłaszcza dla samotnych, któż to do Was przychodzi wieczorową porą, bo może zawrócić w głowie nieźle, bardzo nieźle. Może zawrócić w głowie, moje drogie lwy. Może być to tak, że to Wy bardzo komuś zawrócicie w głowie, tak? Bo to też jest Wasz znak. Ale ja bym powiedziała, coś takiego czuję. Może zawrócić bardzo ktoś w głowie, ale to nie będzie tak do końca ktoś o takich totalnie czystych intencjach, tak? Też w biznesie, jeżeli dogadujecie się z jakimś partnerem, nie wiem, wchodzicie w spółkę, robicie interesy, to też mam takie wrażenie, że że uwaga, tak, żeby ktoś tam coś nie nakręcił, bo później trzeba będzie szukać którędy do domu. Coś takiego mi przychodzi do głowy, słuchajcie. Tak w biznesie, jak i w miłości, zwłaszcza dla samotnych. Ok, drogie lewki, cóż tu dla Was na październik? Dla lewków. I król buław się pojawia. Słuchajcie, karta się powtarza. Karta się powtarza. Zobaczymy, co dalej będzie. No. Rzeczywiście, słuchajcie, jeżeli macie swój biznes, czy coś w tym stylu, no to trzeba, ja bym powiedziała, z kart początkowych wynikało, że żeby biznes zaczął się kręcić, żeby biznes zaczął hulać, żebyś ty mógł być specjalistą w tym biznesie, to po pierwsze użyj już swoich zdolności, które masz, tak, jako specjalista w dziedzinie, której jesteś, ale po drugie, żebyś też mógł zabłysnąć jako specjalista i żeby ten biznes hulał, żeby go rozkręcić, czy coś w tym stylu, no to trzeba właśnie poszukać gdzieś nowych możliwości, poszukać gdzieś nowych dróg, może coś przenieść, albo po prostu zdalnie coś, tak? Albo jakieś szkolenie jeszcze dodatkowe, może właśnie zdalnie, tak? Coś, no coś takiego. I tu znowu mi wychodzi, ponieważ ta karta się jakby pojawia, tak? Czyli znowu może być taka sytuacja, że jeżeli chodzi o biznes, o pracę, coś w tym stylu, no to znowu trzeba zadziałać, tak? Znowu się pokazuje tutaj mi jakiś statek. Trzeba po prostu zadziałać, żeby te trzy buławy muszą iść w ruch, żeby postawić te czwarte, tak? Żeby ta czwarta mogła stanąć również, miała przy czym stanąć, tak? No to tak jakby coś trzeba jeszcze zrobić, podziałać, zaplanować, wdrażać te plany, modyfikować, dokształcać, dopełniać, tak? I wtedy to widmo tych, no nie wiem, tego złota, tej nagrody, tak, jak najbardziej jest uzasadnione, żeby na nie później czekać i laury zbierać. Tak mi się tutaj wysnuwa, ale też dla samotnych. Słuchajcie, wyzwaniem jest król buław. Jeżeli jesteście samotni, krótszy czy dłuższy czas, tak, panie lwice, ale też i panowie lwice, no i chcecie zmienić ten stan rzeczy, to jest to jak najbardziej możliwe pod warunkiem, że zaczniecie się z kimś spotykać, tak? Czyli co trzeba zrobić, żeby mieć pana buława albo być panem buławem? No trzeba po prostu ruszyć się, tak? Ruszyć się, nie czekać tylko na tym brzegu i patrzeć, co do mnie przyjedzie, bo może się okazać tak, że no płynie, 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 ale płynie dalej, tak? Albo płynie do kogoś innego, albo w ogóle płynie i <laughs> zawraca z powrotem, tak? Tylko po prostu trzeba coś robić. Po prostu trzeba samemu się spotykać, ruszyć się, inicjować coś, działać, znowu planować trzy buławy, tak? Przyglądać, planować się, wcielać te plany. No działać, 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 tak? Taka jest wskazówka i wtedy jest możliwe, że ten król pojawi się na horyzoncie. Ok. Proszę bardzo, śliczna karta. Wow, wow, wow. No może być to ta sama osóbka. Może być tak, że niektórzy po prostu czekają na kogoś, bo ktoś sobie, no nie wiem, albo właśnie też, ale no ja już tu będę z 1000 wersji. Słuchajcie, no też dla tych, którzy, to była wersja dla samotnych, tak? Natomiast kolejna wersja dla tych, którzy już poznali kogoś wcześniej, moje drogie lewki, poznaliście kogoś sobie wcześniej, Chociaż to też jest wasza karta, a to strzelca generalnie, tak? Ale to może być taka historia, że dla tych, które już wcześniej poznały kogoś do romansu, tak, coś, jakaś znajomość się zawiązała, słuchajcie, zaczęliście się spotykać, było fajnie, miło, uroczo i tak dalej, i tak dalej, no i pojawiło się zakochanie, tak? Pojawiło się zakochanie, ale to takie zakochanie, to po pierwsze zakochanie, ale to wszystko jest bardziej takie w sferze zmysłów, tak? Zmysłowości, seksu, atrakcyjności fizycznej. Przyciągnie mnie jak Holender, tak? Do tej drugiej osóbki. No i teraz co tu zrobić, kurczę, żeby ta znajomość albo ten ktoś z jakiegoś tam giermka buław awansował na króla buław, tak? Czyli co tu zrobić, żeby z takiej znajomości o takiej sobie chodzimy do kina, tak? I na ciastko z kremem i buzi, buzi gdzieś tam na ławce wieczorową porą, a ciągnie mnie jak po prostu nie wiem co. I co tu zrobić, żeby z tej znajomości takiej niby tak tylko zrobić naprawdę poważny związek, czyli od giermka do króla, od zera do bohatera, jak ja to mówię, tak? No to słuchajcie, no bo kręci mnie bardzo, nie mogę wytrzymać, po prostu aż wrze tam we mnie buzuje. Ten lew wyłazi i ryczy, tak? Nie mogę go okiełznać, no co tu zrobić, słuchajcie, no znowu działać, tak? Działać w tym kierunku, żeby się ziściło. Generalnie dla Was wyzwaniem jest przedsiębiorczość w każdym calu. Wyzwaniem dla moich drogich lwów, po pierwsze jest Wasza karta, tak? Czyli wyzwaniem jest bądź sobą, po prostu lwie, bądź w swojej energii, bądź sobą. To jest pierwsza interpretacja. Po drugie, wyzwaniem dla lewków jest przedsiębiorczość. Bądź przedsiębiorczy, zaradny, działaj, motywuj sam siebie, ale również innych, bądź inspiracją dla innych, tak? Twórz, kreuj rzeczywistość wkoło siebie tak, jak tobie się to podoba, tak? Nawet bym powiedziała, wymuszaj, tak miło i uprzejmie oczywiście, tak? Na innych, żeby zachowywali się tak, jak się tobie to podoba, tak? I żeby po prostu no, poszli za tobą. Tak bym to powiedziała. To jest dla was wyzwanie, no ale ty też decyzję opierasz, tak? Swoje na podstawie tego, żeby właśnie jakoś tamtą rzeczywistość do siebie nagiąć, słuchajcie, i to bardzo dobrze, tak? No tak trzeba, ale no konieczne jest działanie, jakby to będzie pomocne, tak? Nie siadamy na laurach, tylko wdrażamy, robimy te plany, tak? Zbieramy informacje, kontaktujemy się, odczuwamy, czujemy, pokonujemy przeszkody, planujemy, modyfikujemy, wdrażamy swoje plany, tak? Po to, bo chcemy jakby od giermka do króla buław. To jest tak w biznesie, jak i w uczuciach. Jak i w uczuciach. Więc to może być druga interpretacja. Znaczy, no też jest, tak? Po pierwsze, bądź sobą, drogi lwie, po drugie, bądź przedsiębiorczy, motywujący i tak dalej, etc.
Po trzecie, wyzwaniem też będzie łagodzić pewne sprawy, tak? Łagodzić pewne sprawy. Jeżeli tu coś poszło wcześniej nie tak, była sprawa na ostrzu noża, coś tam za bardzo ktoś był przebiegły i kreatywny, tak? Za bardzo ktoś się kreatywnością jakąś taką wykazał, niekoniecznie fajną, no to jakby ty masz ochotę, tak? Tutaj się dogadać i tak dalej, i tak dalej. I też wtedy będzie wyzwaniem dla ciebie, no, te sprawy wszystkie jakoś tam załagodzić, ugłaskać, tak? Być tym takim dobrym władcą, wyrozumiałym władcą, który aczkolwiek wymaga, tak? A wymaga posłuszeństwa, szacunku, dostosowania się do pewnych reguł i tak dalej, i tak dalej. Przede wszystkim wymaga jakiegoś działania, tak? Nie lubi gnuśności, ale generalnie jest też przywódcą takim łaskawym. Więc takież to by były dla Was wyzwania, już pomijając to, że po prostu facet, tak? Może być ktoś do romansu tym wyzwaniem. Zobaczmy dalej. No proszę, Jezu, znowu miłość, no wielkie love. Ojejku, nie wiem, czy Wy to widzicie w tej kamerze zaraz. No widzicie. Widzicie, tu mamy, na dole mamy lewka, siłę, moc. Proszę bardzo, kochankowie jak byk. Na dole siła połączona z buławami. Słuchajcie, moje drogie lewki, no bynajmniej do tej pory karty się układają tak, że u Was być może pod koniec, być może we wrześniu albo pod koniec września, ale już na pewno październik do tego momentu pokazuje się, że u Was to sex and sex, sex and rock and roll. <laughs> No tak to troszeczkę wygląda. Że wszystko jest bardzo takie seksualne, bardzo zmysłowe, dużo ognia, dużo działania, dużo takiej fizyczności, popędu, atrakcyjności, zakochania się też, miłości, wyboru, też tak może być dla niektórych, ale no generalnie możecie się dowiedzieć, że stoicie przed jakimś wyborem, tak? Albo że jesteście zmuszeni, żeby podjąć jakąś decyzję. Może trzeba wybrać pomiędzy dwoma osobami, ale może trzeba po prostu wybrać, żeby zdecydować się, tak jak powiedziałam, od giermka do króla, tak? Czyli no, przejść na ten wyższy level. Może to też o to chodzi, tak? I potrzebne wtedy jest działanie. Może trzeba będzie gdzieś pojechać, przeprowadzić się. Bardzo macie lwy podobne czytanie, troszeczkę podobne macie do koziorożca, więc może ktoś tam ma coś wspólnego z koziorożcem, sobie zerknijcie, ale zobaczmy dalej. Wow, jejku. Nie no, kochani.
<laughs> Lwy się zakochają i to rzeczywiście jest tak, że od giermka do króla to jest jakiś awansik w ogóle. Ci którzy wcześniej mieli partnera. Jesteście zakochani, ale to jest dla Was wskazówka, tak? Bo tu jest zakochanie, miłość, seks i tak dalej, i tak dalej. Ale jest wskazówka, mój drogi lwie, warto by było, żebyś też poszukał w sobie tych uczuć, tak? Jeżeli one samoistnie się nie ponieważ mamy tutaj, pokazuje się kolejny król kieliszków. I jest wskazówka od razu, że jeśli masz kogoś jednego, tak? I no, jest romansidło, jest spotykanie się, w ogóle no, dzieje się, tak? Gorąco, bardzo, bardzo gorąco. Widzicie te kolory tu bardzo gorąco. To od razu jest automatycznie wskazówka, poszukaj w sobie uczuć, bo być może ta osoba jest tego warta. Poszukaj w sobie tych uczuć głębszych, tak? Tej głębi uczuć, tak? Żebyś miał pełnię, żeby była pełnia. Kochankowie, no to jest jakaś tu pełnia, tak? Jakby te dwa bieguny, one się ze sobą łączą, yin i yang, słońce i księżyc, tak? Więc karty tu proszą, jeżeli masz jedną osobę i za bardzo ogniście wszystko, proszą cię, żebyś poszukał w sobie tej głębi, bo wtedy będziesz miał tą pełnię. To jest pierwsza interpretacja. Druga interpretacja może być taka po prostu, że moje drogie lwy staną przed wyborem. Niektóre z Was możecie wiedzieć po prostu, wiedzieć albo się dowiedzieć, bo ktoś nowy wkracza w Wasze życie i po prostu wiecie, że stoicie przed dylematem, kogo wybrać, tak? Czy buława, czy kielicha. No, ten jest ognisty, fajny, ale ten znowu bardzo patrzy tak z mgiełką wokół, tak? I czule szepcze do łóżka. No i którego teraz tutaj wybrać? To tak możecie nagle się zorientować, <laughs> że macie trudny wybór przed sobą. Niektóre z Was, moje drogie lewki. Kolejna interpretacja będzie taka, że no właśnie, jeżeli jest dwóch osobników do rączki pięknej, czy tam dwie osobniczki analogicznie zamieniając, tak? No to może być tak też, że niektóre z Was będą usiłowały okiełznać jakiś romans, zdusić go w zarodku, ponieważ no, jest ktoś już w Waszym życiu na stałe, ktoś, stały partner, tak? I będziecie usiłowały coś tutaj zdusić, chociaż wiecie, że wybór jest trudny, ale będziecie usiłowały opanować, zapanować nad ogniem, tym wewnętrznym ogniem, tym rozpaleniem, roziskrzeniem.
No ale nie zmienia to faktu, że pokazuje się u Was bardzo dużo ludzi, moi kochani. To może być wybór nawet pomiędzy trzema osobami, ale co najmniej tych osób może być dwie. I to bardzo się silnie zaznacza. Ja nie wiem, czy Wy te karty widzicie, musicie widzieć. Naprawdę. I to może być tak, że już macie kogoś, a ktoś się w Waszym życiu nowym pojawia, tak, i się dowiadujecie, że no trzeba się na coś zdecydować i będzie trudno, bardzo będziecie chcieli ten romans dusić w zarodku, ale to będzie wyłaziło, nie będzie grzało w głowie, myśli, tak, zmysła podgrzewało, nie da spokoju. Albo może być po prostu w ten deseń, że no, kogoś poznajecie, fajnie jest, a tu się ktoś po prostu z przeszłości znowu odzywa, tak? I teraz co tu zrobić? Bo jeszcze nie wszystko wywietrzało, tak? Ta przeszłość jeszcze tutaj gdzieś tam w komórkach <laughs> cielesnych buzuje i nie da się tego wykrzewić, ale tu jest ktoś nowy, kto jest miły, patrzy powłóczystym wzrokiem, dobrze rokuje, ma dla nas uczucia, tak? No i co tu kurczę wybrać? Jest dylemat. Od przybytku głowa też boli się okazuje, drogie lwy. Ale zobaczymy, jak wy na to wszystko reagujecie. No, wy jesteście przygwożdżeni, trudna decyzja. Boże, 10 mieczy, 10 mieczy, po prostu macie dylemat okropny. Ale z otoczenia idzie miłość. Wow, jakie karty, co za ten październik, wiecie co, no tak jak u koziorożca i ktoś wraca z przeszłości. Ech, wiecie co, moje drogie lwy, macie bardzo, bardzo romansowy, kochający, miłosny, leciutko karmiczny miesiąc. Ja bym wam za lewki, które mają koziorożców w temacie miłosnym, bardzo Wam polecam, żebyście zajrzeli tam do koziorożców, do horoskopu, ponieważ oni też mają bardzo miesiąc pełen zmian. Pełen zmian. Tylko tak jak tam u koziorożców się kobiety kochające pokazywały, tak tutaj mężczyźni do wyboru, do koloru, zakochani, kochający, więc coś jest tutaj na rzeczy. Ale powiem Wam tak. No interpretacji może być wiele, tak? Ponieważ nikt tutaj nie zadał konkretnego pytania, więc ja powiem tak, może być tak, że macie kogoś, fajnego partnera, jesteście w związku formalnym bądź nieformalnym, ale spotykacie kogoś nowego i wybór, co tu teraz zrobić, tak? Bardzo usiłujecie zdusić w sobie to wszystko, zabić tą namiętność, naprawdę staracie się bardzo, ale no nie bardzo daje rady, tak? Nie bardzo daje rady. Nadzieję macie, że jednak ta przysłowiowa rodzina wygra Czyli to partnerstwo, które było do tej pory formalne, bądź nie, że to wygra, no ale ciągnie duszę do raju. I z otoczenia idzie do Was kuszenie, totalne kuszenie, partnerstwo, zakochanie, miłość, ofiarowanie drugiego kielicha, ktoś prosi, bądź ze mną, ktoś wyznaje uczucia i no naprawdę. I sytuacja jest taka, że jeden patrzy powłóczystym wzrokiem i klęka, i wyznaje miłość i prosi. Drugi po prostu mówi, kocham cię, ty jesteś moja i silnym ramieniem po prostu przygarnia do siebie i weź się teraz zdecyduj, tak? Czy ten powłóczysty wzrok, czy ta silna ręka. Który tutaj? No tak tu pokazuje. I twoja postawa, drogi lwie, to jest po prostu, no jestem przygwożdżona, tak? Przygwożdżona, ja nie wiem, co wybrać. Namiętność mnie tutaj rozpala, ogień mnie rozpala, miłość mnie rozpala, ale właściwie no, trudno się zdecydować, czy powłóczyste spojrzenie, czy silna ręka. Dylemat jest okropny. Wygląda na to, że bynajmniej w miesiącu październiku twój wybór, czujesz się usatysfakcjonowana swoim wyborem. Droga lwico, drogi lwie, cokolwiek wybierzesz, na któregokolwiek pana się zdecydujesz, wygląda na to, że bynajmniej w październiku jesteś tym usatysfakcjonowana, usatysfakcjonowany. I to jest pierwsza interpretacja. Natomiast może być też taka dla niektórych interpretacja, że byli sobie sami, poznają sobie fajnego gościa, gościu jest wpatrzony, no i też oferuje, tak, się ze swoją osobą, chce Ciebie zainteresować sobą, chce, żebyś Ty tutaj z nim zaczęła tworzyć nową relację, tak, sobie tą samą ścieżką sobie chodziła po świecie. Natomiast no, wraca ktoś z przeszłości po prostu. No i niestety, tak jak wcześniej coś tam już napomknęłam, odżywa uczucie, odżywa miłość, pożądanie, motylki w brzuszku, trudno o tym zapomnieć, tak? Dylemat jest okropny. Co prawda staram się zdusić ten romans, nie dopuścić, bo pamiętam, że ta osóbka z przeszłości to taka sobie tam była. Jestem przygwożdżona tym wszystkim, bo nie wiem, co mam wybrać, tak? Nie wiem, co mam wybrać. Ten mi oferuje, tu mam kogoś fajnego, oferuje mi się, ale ta przeszłość wraca i też bardzo silnie zaznacza swoją pozycję i ja nie wiem, co mam zrobić, po prostu zabiję to pożądanie, chcę to zabić, to pożądanie, ponieważ czuję się zdruzgotana, tak? No ale to pożądanie bierze górę i w efekcie I w efekcie po prostu wracam do przeszłości, tak? Wybieram tego, kto wraca, kto już w moim życiu był. No, też taka może być interpretacja. Nie powiem Ci, drogi lwie, na 100%, tak, co zrobisz, co wybierzesz, ponieważ nikt mi tu konkretnego pytania nie zadał. A karty, a ponieważ jest Was wiele, grupa, no to jakby karty pokazują wiele możliwości. Mogę Ci powiedzieć jedno, że na cokolwiek się, lwie, zdecydujesz w październiku, w październiku będziesz tym usatysfakcjonowana i będziesz miała wrażenie, mimo wszystko, mimo tego początkowego chęci zabicia uczuć, tak, i przygwożdżenia i dylematów, totalnych dylematów, co skończyć, co zacząć, tak, no bynajmniej w październiku Twoja decyzja, jakakolwiek ona będzie, spowoduje, że będziesz po prostu czuła się jak osoba wygrana, wygrałaś los na loterii, dogadałaś się tam, gdzie chciałaś, tak? Bo jest możliwe dogadanie się w ogóle z otoczenia ludzie, już poza konkursem, poza sprawami miłosnymi, tak? Jest jak najbardziej możliwość dogadywania się z ludźmi. Ludzie będą do Ciebie wychodzili z uprzejmością, z życzliwością, chęcią pomagania, dogadywania się, rozmów, rozmawiania, dyskutowania, więc z taką życzliwością, więc w ogóle już poza tymi miłościami, tak? Tutaj z otoczenia bardzo fajne do Ciebie idą relacje, natomiast no za dużo tych miłości w koło. I teraz proszę bardzo, i co tu wybrać? Czy tego silnego faceta, który tak bierze mnie mocno za ramię, przytula, przygarnia silną ręką i mówi tyś moja, <laughs> czy tego, który tutaj klęczy z tym powłóczy, z tym spojrzeniem i mówi kocham cię, czy możesz, czy zechcesz ze mną być, tak? No który? <laughs> No który? Którego, droga lwico? Ja ci tego nie powiem, no nie powiem ci, bo to jest jakby twoje. Karty macie naprawdę piękne, bardzo miłosne. Naprawdę polecam, zajrzyjcie do koziorożca, jeżeli macie z nim temat, bo tak to wygląda. Nawet nie chcę tu już więcej nic o pracy mówić. Aczkolwiek jeżeli jest w pracy, to... No ale tam było koło fortuny, ja mówiłam, że ktoś mocno w głowie zawróci, tak? Aczkolwiek skwitowałam to tak, że uważajcie, bo może być nie do końca szczery. Jeśli chodzi o osobę z przeszłości, może to chodziło o to, że jeżeli ktoś już w przeszłości u Was zaistniał i zniknął i teraz się pojawia, no to coś tam na sumieniu ma, tak? No różowo tak nie było. Aczkolwiek będziecie pamiętać, że no kiedyś było fajnie i będzie ciągnęło duszę do raju. I trudny jest dylemat, ponieważ stawka jest wysoka. No, jeden kręci, drugi kocha i też oferuje fajne rzeczy, więc Macie nadzieję na rodzinę, dla tych, co są w związku, że jednak rodzina wygra, że jednak rodzinę utrzymacie. I tak się może stać, że tak, dla tych, którzy są w związku, że jednak pokonacie swoje słabości mimo trudności, ale no, na łonie rodziny zostaniecie. Dla tych, którzy jakby byli samotni, tak, i poznali sobie kogoś, no może być tak, że jednak ten partner z przeszłości tutaj wygrywa i was mota, tak, i może coś z tego być, bynajmniej wy macie na to nadzieję. I są na to szanse, słuchajcie. Także no, możliwości jest bardzo wiele. Ojej, aż mi się w głowie zakręciło. Ale praca, jeżeli sukces, jeżeli praca jest i tak, jeżeli to jest wyzwanie, no to z pracy macie też partnerstwo, tak? Macie w ogóle wspólników tutaj macie wspólników do wspólnego biznesu. Co prawda coś Was tu może denerwować i coś Was tutaj, albo po prostu Wasza postawa będzie taka, że no jak jest firma, no dobra, no to niech będzie, niech to się wszystko jakoś toczy, jest dogadywanie się wspólne taki i na końcu jest dograna jakaś umowa, dogadywanie się, tak? Nawet jeżeli trzeba wybierać między jakimś jednym wspólnikiem a drugim, albo jednym projektem czy drugim, to jest dogadywanie się i macie zwycięstwo. Słuchajcie, co na październik Wszechświat chciałby powiedzieć dla lwa? Przyjemność. <laughs> Ja nie mogę. No bardzo spójne, prawda, z tymi kartami, zwłaszcza z tymi dwoma pięknymi panami, tymi królami. Zrób coś tylko dla zabawy. No proszę bardzo, przyjemność to jeden z życiodajnych składników. Słuchajcie, no to może jednak ten król buław. <laughs> Ten z silnym ramieniem. Tak, no skoro tak wszechświat radzi, że przyjemność to jeden z życiodajnych składników, zrób coś tylko dla zabawy. I ja za Was nie będę decydować, zostawiam Was lwy z tym dylematem, z tym czytaniem. Karty macie naprawdę piękne, zazdroszczę, aż się rozkojarzyłam. I co, do następnego. Cześć, Tarotka.